Dzisiaj jestem pod Genewą w bardzo fajnej restauracji Grand Pacyfic. Tu z tyłu widać autobus, w którym przyjechałem. Chciałem wam powiedzieć odnośnie jedzenia znowu szwedzkiego stołu. Nie można sobie brać do woli co się chce. I mała niespodzianka, zagadka. Powiedzcie mi, co wam to przypomina widoczne na zdjęciu. Kiedy wychodzimy do tej restauracji, to wydaje się ona ogromna, gigantyczna. Mili państwo z obsługi. Zobaczcie, jak pan kroi rybkę świeżo przy nas. Tutaj się unosi taki fajny, fajny dym. Zobaczcie tą mgłę. Za jakiś czas jest chłodzone. Następny pan tutaj robi też na wszystko na żywo. O, a tutaj idzie teraz fajna mgiełka, proszę spojrzeć. Na te sushi. O, teraz widzicie. A tu nawet mamy już i pieczone małże i takie już potwierane w sosie. Gotowe, porobione ślimaczki. Zaraz sobie nałożę ślimaki, bo lubię. A to co to jest? Dajcie znać, co to jest, bo teraz zapomniałem. Sałatki tak od wyboru do koloru sałatek. Co tam byśmy nie chcieli. <clears throat> Czy komuś do gustu przypadnie? Taki kawałek tutaj można sobie odkrajać. I tutaj, co mamy tutaj? A więc mięsko. Takie mamy mięsko, jest tu napisane. Z czego? Narysowane. Surowe, możecie iść sobie wziąć co chcecie i tam do pana, żeby wam usmażył. Tutaj jest jeszcze jakieś raki. Różnego rodzaju kreweteczki. Owoce mamy też i tutaj. A po drugiej stronie lody. Podchodzimy, bierzemy sobie te, które chcemy. Ja mogę sobie otworzyć i nabrać, co mi się podoba, polać dowolną polewą. Yy, no i tyle. No i zapomniałem wam powiedzieć o cenie. Cena to osiemnaście, jeden dorosły, osiemnaście dziewięćdziesiąt euro.